Ksiądz Jacek Grzybowski został mianowany biskupem pomocniczym diecezji warszawsko-praskiej. Decyzję Ojca Świętego Franciszka w południe ogłosiła nuncjatura apostolska. Ksiądz Jacek Grzybowski urodził się jedenastego sierpnia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego trzeciego roku w Wołominie. Święcenia kapłańskie przyjął trzydziestego maja tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku w Warszawie. Od dwa tysiące siedemnastego roku jest członkiem zespołu ekspertów Konferencji Episkopatu Polski do spraw bioetycznych, a od dwa tysiące osiemnastego członkiem Rady Kapłańskiej Diecezji Warszawsko-Praskiej. Od trzech lat pełni także funkcję duszpasterza akademickiego. Biskup nominat podkreśla, że posługa w Kościele jest wymiarem służby, a ta służba to trud codziennego życia i spotkań z ludźmi.
Na pewno widzę to jako wyzwanie, ale mam też w sobie taką ufność, szczególnie jeśli chodzi o opiekę Matki Bożej czy właśnie świętego Jacka, mojego patrona.
Ksiądz Jacek Grzybowski swoją biskupią posługą wesprze księdza biskupa Romualda Kamińskiego.